Wyznacz równanie prostej przechodzącej przez początek układów współrzędnych, która w przecięciu z okręgiem wyznacza cięciwę długości 2 pierwiastki z 5. Rysunek odręczny, poglądowy, to nie jest rysunek w układzie współrzędnych. Środek okręgu, który za chwilę wyznaczę, jakie ma współrzędne. Prosta, której cięciwa ma długość 2 pierwiastki z 5. I ta prosta przechodzi przez początek układu współrzędnych, czyli b jest równe 0, to znaczy to jest prosta o równaniu y równa się ax i będę musiał to a wyznaczyć. I jeszcze równanie okręgu. Z równania ogólnego wiem, że minus 2 jest równe minus 10, minus 2b jest również równe minus 10, c jest równe 40. Dzieląc przez minus 2, a jest równe 5, b jest równe 5, czyli środek okręgu ma współrzędne 5, 5, a promień to jest pierwiastek z a kwadrat plus b kwadrat minus c, czyli 25 dodać 25 odjąć 40, czyli pierwiastek z 10. Czyli promień ma długość pierwiastek z 10. Odległość punktu od prostej nie znam, na pewno jest tutaj prostopadłe. Natomiast tutaj ten odcinek to jest, ponieważ tu jest trójkąt, tutaj też mam promień, czyli to jest trójkąt równoramienny, więc odcinek poprowadzony do środka jest prostopadły, czyli ten odcinek ma długość pierwiastek z 5. I z twierdzenia Pitagorasa będę mógł wyznaczyć d, czyli d kwadrat dodać pierwiastek z 5 do kwadratu jest pierwiastek z 10 do kwadratu, czyli d kwadrat to jest 10 minus 5, czyli pierwiastek z 5. To znaczy, że ta prosta przechodząca przez początek układu współrzędnych leży <clears throat> w odległości pierwiastek z 5 od środka okręgu. Prosta ma równanie y równa się ax, czyli przekształcając do postaci ogólnej to jest ax plus minus y równe 0, czyli a jest równe 0, b, a jest równe a, b jest równe minus 1 i c jest równe 0, a środek okręgu ma współrzędne 5, 5.
Czyli podstawiając do wzoru na odległość punktu od prostej mam bezwzględna wartość duże A razy x0 plus duże B razy y0 plus C przez pierwiastek z a kwadrat plus b kwadrat. I ta odległość ma być równa pierwiastek z 5. Mnożę to obustronnie razy pierwiastek z a kwadrat plus 1, czyli mam 5a odjąć 5 jest równe pierwiastek. Pierwiastki mogę przez siebie pomnożyć, czyli 5a kwadrat plus 5. To obustronnie podnoszę do kwadratu, bo dwie strony są nieujemne, więc mogę podnieść do kwadratu. Mam bezwzględną wartość, czyli jak podniosę do kwadratu, to ta bezwzględna wartość jest zwykłym nawiasem, bo i tak jest kwadrat nieujemny. Równa się 5a kwadrat plus 5. Piątkę wyłączam przed nawias, czyli w nawiasie mam 5, ale jeżeli wyłączę przed nawias, który jest do kwadratu, to mam 25. A minus 1 do kwadratu równa się 5a kwadrat plus 1. To mogę podzielić przez 5 obustronnie, czyli jest 5a kwadrat minus 2a plus 1, a kwadrat plus 1. Czyli 5a kwadrat odjąć 10a dodać 5, odjąć a kwadrat odjąć 1 równe 0. Czyli 4a kwadrat odjąć 10a dodać 4 równe 0. I zanim będę rozwiązywał równanie kwadratowe, czyli delta, to jeszcze mogę to podzielić obustronnie przez 2, czyli 5 plus minus, co ja piszę, oczywiście delta b kwadrat, odjąć 4 razy 2 i razy 2, czyli 9, 3, zatem a1 to jest 5 plus 3 przez 4, czyli 2, i drugie a to jest 5 minus 3 przez 4, czyli 2 czwarte, czyli 1 druga. Jak widać, wyszły 2a, ale są dwie takie proste. Tu jeszcze będzie gdzieś druga prosta, która też leży w odległości odpowiedniej od tej prostej. Czyli mam dwa rozwiązania. Prosta jest y równa się ax, czyli y równa się 2x lub druga prosta y równa się 1 druga x.